Cześć kochani, właśnie dzisiaj otrzymałam paczkę, którą przywiózł mi kurier z Duolife. Sprawdźmy więc, co w niej się znajduje. Mamy zabezpieczone pudełko, jak widzicie, a w środku mamy płatki do jedzenia. Raczej bym bardziej powiedziała, że to jest takie musli z owocami, jak najbardziej naturalne. Chrupiące ziarna zbóż, wzbogacone warzywami, owocami, orzechami, czyli jednym słowem musli takie. Dalej mamy syrop, jak widzicie, zapieczętowany. Jest to syrop dla dzieci Sanvital. On jest dobry na odporność, żeby wzmocnić odporność u dzieci. Następnie co my tu jeszcze mamy? Mamy Prostik. To są kapsułki na odbudowę kości. Pomogą nam zregenerować nam miąższ kostny. Do tego jeszcze musimy mieć witaminę C i kolagen. Wtedy będziemy mieć pełną możliwość odbudowania naszych kości, naszej mazi kostnej tak zwanej. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Fizzy Easy. Są to tabletki musujące. Tu mamy elektrolity. Mamy kompleks witamin o smaku truskawki i cytryny. Elektrolity mamy o smaku pomarańczy i brzoskwini. Następnie mamy elektrolity z wapń i witamina D3 o smaku cytryny i jeszcze jakimś smaku. I mamy Fizzy Easy, kompleks energii, owocowo-pomarańczowy smak. Co my tutaj jeszcze mamy? Jak widać, mamy dwie buteleczki.
Są to buteleczki chlorofil, energia w energii, płynna energia i mamy witaminę C. Więc będziemy się wzmacniać i każdy z nas powinien, jak widzicie, doszła moja paczka. Zamawiałam ją w tamtym tygodniu w czwartek. Dzisiaj dotarła, więc mam nadzieję, że skusicie się tak jak ja i odezwiecie się do mnie na priv. Udzielę Wam wtedy więcej informacji i zachęcam do obejrzenia również mojego bloga. Także no cóż, pozdrawiam. Rekomendacja mojego syna, który nie lubi syropów ani nic. Co sądzisz na temat syropu Sanvital?
Dobry jest.
A i jak ci smakują musli?
Dobre.
Co tam w nich jest?
Maseczka, śliwka, peczki albo Dyni.
Dyni. Czyli jednym słowem smakuje ci, prawda? Podeszło ci.
Tak.
Super, więc sami widzicie, skoro moje dziecko, które nie bardzo przypada za syropami, które są niedobre i za musli, takiemu to posmakowało. Więc zachęcam.